Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Lecimy z drugim rozdziałem rymowanej Ewangelii opartej na Ewangelii Jana. I co dalej, panowie i panie? Udali się na wesele w galilejskiej Kanie. Oprócz ludzi sporego statka była tam Jezusa matka. Hulanki, tańce i prawdziwa uczta. Oj, impreza była huczna. Ludzie weseli po dobrym winku, matula prosi, ratuj, synku. Balanga wystrzałowa jak dynamit, skończyły się trunki z procentami. Jaka tego jest tu puenta, że Pan Jezus tu nie pęka? Poprzez cud ukazuje się prawda, gdy wina z niczego przybyło 3 wiadra. I to wcale nie tak małe, objawił w ten sposób swą chwałę. Potem poszedł do Jerozolimy, gdzie zawitał do świątyni. A tam naszła go odraza, bo w świątyni ujrzał bazar. Utarł tutaj parę nosków swoim biczem z powrozków. Powypędzał nawet woły, poprzewracał kupcom stoły. Ludność mocno tu zamarła, gorliwość o dom Jezusa zżarła. I rzekł, zbóżcie ją, ja w 3 dni ją wzniosę. Jaki z tego płynie wniosek? Że mówi o świątyni swego ciała, a nie o budynku, choćby to był pałac.